Witam serdecznie w programie Góry bez brawury. Dzisiaj poznamy nowe propozycje wycieczek po Dolnym Śląsku, ale też będziemy mocno zwracać uwagę na kwestie bezpieczeństwa, ponieważ w górach musimy bardzo, bardzo uważać. Zapraszam.
Zima to świetny czas na odkrywanie dolnośląskich gór w różny sposób. Pieszo, na biegówkach lub stokach narciarskich. Wspaniałe widoki i kultowe miejsca na szlakach czekają na turystów. Trzeba jednak pamiętać, że zimą w górach panują dużo trudniejsze warunki niż w pozostałych porach roku. Dlatego przed rozpoczęciem zimowej wycieczki trzeba zwrócić uwagę na kilka bardzo ważnych rzeczy. To one pozwolą nam doskonale się bawić, a przy tym spędzić ten czas bezpiecznie.
Najpierw pogoda. Jakie będą warunki? A czy będzie potrzebne dodatkowe odzież, ewentualnie raki? Nie przesadzamy ze szczytami, żeby je zdobywać za wszelką cenę. Wychodzić wcześnie, żeby nie wracać po zmroku, bo niestety się robi trochę szybciej ciemno. No i siły na zamiary. Pogoda, pogoda, a później, żeby się dobrze bawić.
No ja mam raczki przygotowane ze sobą, kijki, na wszelki wypadek zawsze mam koc termiczny ze sobą. No wiadomo, ciuchy termoaktywne, buty jak najbardziej. No trzeba takie podstawowe rzeczy mieć ze sobą na pewno. A najważniejsze doświadczenie.
Chyba ubiór jest najważniejszy. Cała reszta, tylko mieć kondycję i można się znaleźć do góry.
Buty. No i ogólne przygotowanie fizyczne też trzeba po prostu troszeczkę <laughs> pochodzić, żeby nie iść od razu trudnym, trudnym szlakiem długim, nie?
Termosik z ciepłą herbatą, jakaś czekolada, mapa, latarka, takie rzeczy. Nie jest to tak wcale trudne.
A numer alarmowy trzeba znać?
Przydaje się.
A pan zna?
<laughs> Nie znam z głowy, ale mam aplikację Ratunek w telefonie.
Aplikacja Ratunek może okazać się na wagę złota. Dzięki niej, dzwoniąc na wybrany numer alarmowy, ratownik dyżurny od razu dostaje na mapie informację o tym, gdzie się znajdujemy. To pozwala zaoszczędzić czas potrzebny do zlokalizowania osoby wzywającej pomoc. Przydatne mogą okazać się również aplikacje pogodowe, bo idąc w góry trzeba być przygotowanym na to, że warunki atmosferyczne mogą się zmienić zaledwie w ciągu kilku minut. Ratownicy przestrzegają przed brawurowym zachowaniem i wychodzeniem poza szlak.
No bezpieczeństwo, żeby jednak iść na swoje siły, żeby nie pójść sobie, nie wiem, na rysy, gdzie nie jesteśmy na to przygotowani. No i dobra zabawa, bo po to tu idziemy.
Teraz jest bardzo zimno tam, bardzo mocny wiatr, a oni chodzą bez obuwia, bez okrycia takiego, które jest naprawdę ważne.
Tutaj, jak widzimy, jest super pogoda, bo w gruncie rzeczy nie ma nic, a tam jest bardzo, bardzo zimno, wietrznie i naprawdę można przemarznąć.
Jak chodzimy, to chodzimy zazwyczaj w grupie dwóch, trzech osób. Samemu nie chodzę. Z uwagi właśnie nawet na te przede wszystkim bezpieczeństwo, no bo złamanie nogi, no to jest już duży kłopot, prawda? A w grupie jest raźniej i myślę, że tutaj nie są to góry, które by no, mogły, nie wiem, okoliczności powstały, że coś byśmy byli, czuć się te, można się czuć było zagrożonym.
Odpowiedni ubiór i obuwie to podstawa. Warto pamiętać o urządzeniu, które w razie potrzeby naładuje nasz telefon, bo w niskich temperaturach smartfon może się szybko rozładować. Na początek warto zrobić plan, przestudiować mapę i upewnić się, jak prowadzi szlak, jaki ma stopień trudności oraz że forma i sprzęt odpowiadają warunkom. Pod uwagę należy wziąć również czas przejścia i szybciej zapadający zmrok. Warto mieć ze sobą dobrze wyposażony plecak, czyli czapkę, rękawiczki, zapasowe skarpetki, ubranie przeciwdeszczowe, podręczną apteczkę, latarkę i zapałki. Będąc dobrze przygotowanym, można bezpiecznie cieszyć się górami.
Chodzimy właśnie tak rodzinnie, wybieramy się. Mamy psa, z którym sobie chodzimy, więc tutaj Dolny Śląsk dużo już żeśmy zobaczyli. A od pewnego czasu jeszcze nas motywuje Korona Gór Polskich i odwiedzamy je na nowo, żeby ostemplować, że byliśmy ponownie.
Na pewno są fajne szczyty i nie są to jakoś takie bardzo mocno wymagające, więc myślę, że każdy dałby radę swoim tempem. To jest na pewno fajne, no i widoczki. Jak się wejdzie już na szczyt, to jak są widoczki, to jest naprawdę rekompensata wszystkiego i całego tego zmęczenia.
Ja też lubię chodzić w grupie ze względu na to, że łatwiej jest złapać swoje tempo z jakimś współtowarzyszem.
Oczywiście jest wtedy fajniej, jest więcej rozmów, jest też więcej zabawy, jest więcej wspomnień, są zdjęcia, więc no to jest już takie najlepsza część takiego wyjazdu.
Przyjeżdżamy, myślę, że raz w miesiącu, raz na półtora miesiąca, w zależności od tego, jak jest czas. Czasem dysponujemy. No.
Zawsze na Dolnym Śląsku?
Tak, z uwagi na odległość jeździmy zazwyczaj tutaj.
Dolnoślązacy i turyści z całej Polski chętnie wybierają nasz region ze względu na wiele możliwości. Obok Karkonoszy, Gór Izerskich i Sowich wiele osób spotkać można na szlakach w masywie Śnieżnika. To najwyższe pasmo górskie w polskiej części Sudetów Wschodnich. Sam szczyt liczy 1425 metrów nad poziomem morza i zaliczany jest do Korony Gór Polski. Jednym z kultowych miejsc jest położone nieco niżej niż szczyt schronisko na Śnieżniku imienia Zbigniewa Fastnachta, które powstało w 1871 roku. To jedno z najstarszych schronisk na ziemiach polskich, położone na wysokości 1218 metrów nad poziomem morza.
No to jest taki klimat, tak, to jest taki właśnie, że się wchodzi, że każdy jest dla siebie otwarty, napije się właśnie jakiejś dobrej herbaty, coś się zje.
Domowy. Bardzo domowy.
I jest tak od razu jakoś fajniej, że nie ma jakichś takich barier między ludźmi, tylko tak wszyscy są cześć, co tam, jak szlak, więc to jest akurat super, że właśnie tak się ludzie łączą.
Mi się tutaj szczególnie akurat ten rejon masywa Śnieżnika podoba z uwagi na nie mocno obciążone szlaki, bo tutaj można iść przez parę godzin i nikogo nie spotkać.
Akurat na Śnieżniku byłem również w czwartek, także dzisiaj kolejna podróż w ciągu 2 dni. Troszkę gorsze warunki, natomiast bardzo fajnie.
To skąd takie zamiłowanie do tego szczytu?
Bardzo ładny widok był 2 dni temu, natomiast dzisiaj jest właśnie troszkę większe zachmurzenie. Myślę, że będzie podobnie. Wtedy byłem sam z kolegami, teraz zabrałem również rodzinę ze sobą, także w zimie powiedziałbym, że już jakieś doświadczenie trzeba mieć, natomiast w ciągu lata wydaje mi się, że jest to trasa jak najbardziej dla każdego.
My idziemy akurat spod jaskini Niedźwiedziej, a więc całe skromne 4 km podejścia. A więc bardzo delikatnie, ale fajna pogoda, nie za zimno, nie pada śnieg.
Śnieżnik mi się wydaje, że jest jednym z wyższych szczytów w tej okolicy, dlatego najwyższy, dlatego myślę, że przyciąga. Plus również myślę, że otwarcie wieży może być dla kogoś atrakcją, bo długo wieży nie było, także myślę, że może to przyciągać.
Cieszę się naszym tutaj zaufaniem i sentymentem, także no już w tym roku chyba drugi czy trzeci raz.
Trasa z Kamienicy na Śnieżnik i z powrotem.
Ile kilometrów?
Około 25.
A trasa trudna, łatwa?
Trasa taka przyjemna, nie jest trudna. Łatwiejsza nawet niż w Międzygórze. Bo jest tak bardziej rozciągnięta, prawda? Kilometrowo, także całkiem przyjemnie. Pogoda też jest dobra. To są stare góry, które są dobrze, dobrze oznakowane, bo szlaki są gęste. Także dużo schronisk.
Drugim kultowym schroniskiem w masywie Śnieżnika jest to położone na południowo-wschodnim stoku Góry Iglicznej, na wysokości 820 metrów nad poziomem morza. Schronisko znajduje się przy węźle szlaków turystycznych, w sąsiedztwie Sanktuarium Marii Śnieżnej, jednego z nielicznych tak wysoko położonych kościółków.
Znajdujemy się w masywie Śnieżnika. Jesteśmy w Górskim Sanktuarium Matki Bożej Przyczyny Naszej Radości Marii Śnieżnej. Dość wyjątkowe, bo w górach, w lesie. Tutaj nie ma parafii. Częściowo trzeba na nogach podejść ten ostatni odcinek, chociaż to rzeczywistość sprzed 10 lat, bo powstała droga, natomiast wcześniej tak naprawdę od samego dołu trzeba było wchodzić tutaj na nogach. I w mentalności ludzi, którzy pamiętają te czasy, to <laughs> nawet jest takie powiedzenie, że to aż wstyd jechać tutaj samochodem.
Kult i tak naprawdę cała historia z tym sanktuarium to się zaczęła w 781 roku, bo zaczęli budować tutaj świątynię. Dlaczego zaczęli budować? Ponieważ właściciel tych ziem, pan Krzysztof White, był pobożnym człowiekiem, wędrował sobie do Mariazell, ale zadziały się rzeczy historyczne. Austriacy przegrali z Prusakami, zmieniły się granice. Prusacy przychodząc tutaj zabronili wszelkiego kultu religijnego, więc pan Krzysztof mógł odbyć ostatnią pielgrzymkę do Mariazell, do Austrii. I z tej pielgrzymki przyniósł tą figurkę tutaj cudowną, której tutaj mamy w głównym ołtarzu i zaczęły się dziać cuda. I przez te cuda tak naprawdę powstał ten kościółek, ten kult tutaj Marii Śnieżnej, bo coraz więcej pielgrzymów zaczęło tutaj przychodzić. 12 potwierdzonych medycznie cudów przez 31 lat od momentu przyniesienia figurki do momentu budowania świątyni. Mały chłopczyk z Siennej, to jest wioska, jak się jedzie na Czarną Górę, wpadł do wapna gaszonego i stracił wzrok. I rodzice, wioska zaczęła się modlić, zaczęli się wszyscy modlić do Marii Śnieżnej i wzrok odzyskany przez tego chłopca. No, drugą taką fajną, piękną historią, no to trzeba też wrócić właśnie do Rzymu, do bazyliki. Papież Liberiusz miał sen i prokonsul Jan miał sen, że właśnie w tym miejscu spadnie śnieg i tak się zadziało. Też prokonsul Jan ze swoją żoną nie mogli mieć dzieci i wtedy jak spadł ten śnieg, to dowiedział się, że żona jest w ciąży. I tak naprawdę dzisiaj to miejsce tutaj, gdzie jesteśmy, w sanktuarium, to tutaj dużo cudów takich na bieżąco się dzieje właśnie. Przychodzą rodzice, którzy starają się o dziecko, nie mogą mieć dziecka i wypraszają tutaj dar potomstwa. Ja większość mszy świętych to odprawiam, albo jest prośba o dar potomstwa, albo później dziękczynienie.
Rocznie sanktuarium Marii Śnieżnej odwiedza prawie 50 tysięcy osób.
A w studiu gościmy Bartłomieja Kubicza, dyrektora promocji województwa dolnośląskiego. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam, witam serdecznie.
Poproszę od razu o to, żeby pan opowiedział o akcji Góry Bez Brawury.
Góry Bez Brawury jest to akcja, kontynuacja akcji, którą rozpoczęliśmy w tamtym roku. Jest to akcja edukacyjna tak naprawdę, mająca na celu poprawę bezpieczeństwa w górach. Jest to akcja współorganizowana wraz z GOPR-em, mająca na celu jak najszersze informowanie ludzi, jak powinni się przygotować na wyjazd w góry oraz co powinni ze sobą wziąć i jak się zachowywać po prostu w środowisku górskim.
No właśnie, bo zbliża się, w zasadzie już się zaczął sezon zimowy, w górach pewnie już śnieg leży. Wyprawa w góry to oczywiście wielka radość, fantastycznie spędzić tam czas, ale to też No, trzeba pamiętać o kwestiach bezpieczeństwa, prawda? Bo tam jeden fałszywy krok, no i może skończyć się tragedią.
Dokładnie tak. Zaczynając tak naprawdę od samego dojazdu w góry, myślimy tutaj o oponach zimowych, które naprawdę, proszę Państwa, w Jakuszycach mamy już śnieg, tam już śnieg leży i to jest kluczowe, żeby móc tam dojechać, to trzeba albo powinni Państwo mieć opony zimowe. Natomiast bardzo ważne jest, żeby
A najlepiej pojechać pociągiem. Tam, gdzie się da.
najlepiej jechać pociągiem. Oczywiście na Polanę Jakuszycką można dojechać pociągiem. Jeszcze we wszystkie miejsca nie dojedziemy pociągiem, ale to jest kwestia moim zdaniem czasu. Natomiast jeżeli już jedziemy w te góry i chcemy po prostu być na łonie przyrody, powinniśmy się do tego odpowiednio przygotować. A powinniśmy zaplanować po pierwsze trasę, którą chcemy pokonać, zobaczyć, jeżeli mamy plan trasy, w którym miejscu są odpowiednie schroniska bądź punkty, w których możemy w razie czego się schronić. Dodatkowo powinniśmy w taką podróż wziąć ze sobą apteczkę, jakiś koc termiczny, ciepłą odzież dodatkową, odzież, która jest odporna na wiatr najlepiej, ponieważ różne warunki panują w górę i one są bardzo zmienne.
Naładowany telefon.
Naładowany telefon albo najlepiej powerbanka po prostu, ponieważ oprócz tego, że mamy telefon, który jest naładowany, to po prostu przy minusowych temperaturach ta pojemność baterii bardzo szybko się kończy. W związku z tym dobrze mieć po prostu tą możliwość podładowania tego telefonu, a jeżeli nie mamy własnego źródła prądu, może być z tym ciężko. Latarka, ponieważ tutaj w górach już dosyć szybko robi się ciemno i bez żadnego oświetlenia też można zgubić trasę. I jakieś zapałki na wszelki wypadek. To są kluczowe rzeczy, które Państwo ze sobą powinni wziąć. W momencie, kiedy Państwo by mieli jakiś problem z, że tak powiem, na trasie, zdarzył się wypadek, zabłądzili Państwo, powinni Państwo mieć zainstalowane takie aplikacje właśnie w telefonie, jak na przykład na ratunek.
Bardzo łatwo znaleźć, bardzo łatwo zainstalować, a warto mieć.
Dokładnie tak. Plus zawsze warto mieć w głowie trzy podstawowe numery telefonów, do które po prostu możemy zadzwonić, bądź też napisać SMS-a, bo nierzadko albo bardzo często zdarza się tak, że nie mamy zasięgu, ale w momencie, kiedy gdzieś się przemieszczamy, ten zasięg się łapie i ten SMS jednak wyjdzie. A jest to 112, jest to 985 oraz 601 100 300. To są numery alarmowe, do które możemy po prostu zadzwonić. I to jest moim zdaniem kluczowe.
Dobra, powiało grozą, ale to dobrze, bo trzeba zwracać uwagę na względy bezpieczeństwa, trzeba o tym często przypominać.
Dokładnie tak.
Panie dyrektorze, ale pogadajmy teraz o przyjemniejszych sprawach, czyli o takich obiektach kultowych, takich, na których Dolnoślązak, czy tudzież podróżnik z innego województwa powinien zwrócić uwagę na wędrówkach po naszych górach.
Zrobiliśmy cykl miejsc, wrzuciliśmy go po prostu w jakąś taką obszerną publikację, właśnie kultowe miejsca na Dolnym Śląsku. Są to miejsca, które potocznie nazywane są schroniskami, ale nie tylko, które warto odwiedzić, które warto właśnie znać.
I one są po prostu kultowe. Jest to przykładowo Samotnia, Pasterka, Szczeliniec i wiele, wiele innych, które każdy z nich ma swoją historię.
Każdy z nich ma swoją historię i tam na miejscu można tę historię poznać. Oczywiście można też ją poznać w internecie, bo to są często wręcz wielowiekowe, prawda, instytucje.
Dokładnie.
Niektóre przecież jeszcze po niemieckie i to delikatnie rzecz ujmując, tych obiektów jest mnóstwo, jest piękna pogoda, mamy w górach śnieg, warto zwiedzić Polanę Jakuszycką, warto wybrać się w góry.
Dokładnie. Jak najbardziej.
Do tego wszystkiego zachęcamy Państwa, ale proszę pamiętać, co mówił Pan dyrektor, żeby naprawdę te podstawowe rzeczy zawsze mieć ze sobą, nie wychodzić po południu w góry, prawda, tylko wyjść rano, kiedy jest jeszcze już jest szarówka, ale zaraz będzie jasno, prawda, nie planujmy, nie idźmy w góry, kiedy robi się ciemno, bo naprawdę może skończyć się nieprzyjemnie.
Trzeba... Planujemy, to jest podstawa.
Dziękujemy Panie dyrektorze za obecność w studiu.
Dziękuję serdecznie.
Z Państwem widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.
Do widzenia.
Julep, julep, julep.